Ej, co będziemy robić? Ej, ej, odwróćcie się. Ej.
I want you to move like this. Now when the strobe light hits, I want you to move like this. Hit the strobe. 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 Hit the strobe.
Mam pomysł, jak nagramy. Staniemy w jednej linii i będziemy, wiesz, tak rękami machać.
Dobra,
There's nothing I fear, and I know.
No, co tam zamulacie? My pijemy kaweczkę i proszę bardzo na rynek, wiecie, to nie ma problemu. My nie siedzimy, nie marnujemy czasu.
Da, da. Generalnie kupiłem sobie bardzo fajny sweter, taki czarny. Dzisiaj patrzę gościa.
Na bank.
<laughs> Jak baba zgonił ode mnie.
Bracia Zara.
Bracia Zara, Zara, Zara. Się podszywa, nowa! <laughs> Założyłeś, żeby wyrywać dupy. Ty, ja, Daniel.
Ja, Edek. To Budka.
I Żubróweczka.
Co on to kurwa z latarką?
Jest taka siłka, nie Ze mną jeszcze raz, ostatni raz i skończy się ten bar w nadziei. Aż do końca świata nie zostanę księdzem, jakby chciał mój tata, będę kawalerem, a mi się A oczy świecą jak znicze. Bo dobrze ty wiesz, że porwiesz
Daniel, jak się żyją milionerzy?
A właśnie tak.
Jak?
Tak.
No pokaż, oprowadź nas o tym mieszkaniu.
Nie, nie, nie.
Dobra, sio. Hej DJ!
Taniec? A taniec? O, dobra, teraz druga. Czekaj, weź, weź za mnie.
Dawaj tam na...
Jedziesz, Edziu, jedziesz, jedziesz.
Za siłownię.
Za siłkę. Czekaj, dobra, dajesz mi. No, dobra. Daniel mówi, ty słuchaj, jedzie fajna laska, zobacz po prawo, nie? A tam gościu. <laughs> No to Daniel, widzę, że zmieniasz preferencje. Dajesz, Edzio, Edzio, rozpoczynasz. Imprę. Impra jest tu, ludzi w pizdu. <laughs> Jak za dawnych lat, nie? O.
Mi się rozlało.
Nie umiesz pić.
No nie umiem.
To cię dzisiaj nauczymy. Oj chuj.
Pokaż.
I want some. Look.
Daniel has two straws. You want it twice as fast.
Słabe. No jest młody, kurwa, już odleciał.
Tak, już pewnie.
Tak?
I on zaraz nie dojdzie.
To on będzie zaraz żygał. Ty widzisz, młody, pić nie umiesz.
On najmany już.
No, pić nie umiesz.
Tak, tam jeszcze czeka na nas wódeczka. Ty pić nie umiesz, młody. Edek, kurwa, najgorzej z nas. Zobacz.
Ale ja powoli.
Powoli, ej, czasu nie mamy.
Oszczędzam się.
Oszczędzę się. A ja najlepszy, a rzadko piję, nie? Dawaj, ej, Adrian, nalewaj resztę.
A ja już nie chcę. Ja tego dopiję już.
Ej, no chyba chory jesteś.